No i przechodząc już do konkretnej stylówki, to mam teraz, yy, chciałem wam pokazać, że to była rola takiego punka, trzeba było się przebrać za punka. Tu mam takie fajne buty jeszcze starego typu. No, logotypy, tu jest jakaś logo firmy, trzeba było zakleić, żeby nie było widać. No ale generalnie się ubrałem, trochę tu, może włosy miałem inaczej. Takie trochę rozpuściłem, żeby było wiadomo, no bo potrzebuję zdjęcie całości sylwetki i twarzy zawsze do tych castingów, jeżeli nie macie na miejscu castingu, no bo wtedy was mogą poprosić o cokolwiek. W każdym razie taka stylówka i mówię, będę punkiem. No się okazało z tymi włosami, może bardziej, o, takie były, takie, że mówię, kurde, zrobię sobie irokeza, tam płacili dodatkowo za to właśnie te dwie i pół stówy. No ale niestety yy, się okazało, że takim na punka za bardzo jednak nie wyglądam, kurde, jakoś tam myślałem, że na punka bardziej wyglądam, ale okazało się, że nie bardzo na punka, więc no, zrobili mnie hipisem. No i tu wam pokażę teraz stylówkę hipisowską. Pokażę wam tak, no buty musiałem zmienić, spodnie musiałem zmienić, skórę oczywiście musiałem zmienić, ale, ale miałem też inną skórę z dawnych lat, bo ja, ja dawniej byłem hipisem, więc po prostu miałem skórę z dawnych lat i na szczęście po prostu zmieniłem sobie skórkę. O, taką hipisowską, dodałem dodatki też no, miałem fajne, zaraz wam pokażę wszystko. A może zdjęcie po prostu dam, bo już mi się nie chce przebierać w to wszystko. Ale w każdym razie musiałem się y, przebrać i tu jako, jako hippies wystąpić. Także y, dalej się może przebiorę, jeszcze zrobimy tu cięcie małe. No dobra, po cięciu. Y, pokażę wam tu trochę po prostu innej perspektywy, bo tam słabo było widać, ale w każdym razie tak. Spodnie też nie widać za bardzo, ale spodnie, spodnie są takie trochę hipisowskie, ubrane w takie rurki. Znaczy nie rurki, przepraszam, rurki to były te, te wcześniejsze. Te są takie ala dzwony trochę lekkie. Kiedyś chodziłem tak, no, koszulka była, tylko nie tak. No i koleś mi po prostu, mówię mu, mo-, mogłoby być tak, tylko że no skóra fajna, tu miałem jeszcze bransoletki, tak już nie będę tego przywieszał teraz. W każdym razie, no ta koszulka nie pasowała, no to z tej stylówki, której sobie wymyśliłem drugą koszulkę, koleś zmienił. Powiedziałem mu, że no nie pasuje mi ta koszulka, a on oczywiście zawodowy jakiś tam stylista, nie? No mówi rzeczywiście, dał mi inną koszulkę, zmieniliśmy to, no i wystąpiłem jako technik hippies na właśnie koncercie z lat osiemdziesiątych. No nie mogę tu ujawniać tej produkcji na razie. Jak będzie kiedyś zrobiona, no to, To zobaczycie mnie w tej scenie właśnie, jak na scenie tam roz, rozwijam druta takiego, po prostu jakieś tam, nie wiem, kable po prostu i coś tam jeszcze grzebię przy oświetleniu, a i później jeszcze w takich scenkach na tle bawiącej się publiczności stoję z tyłu jako technik, także szukajcie mnie w tym filmie.